Zagrają dzisiaj w ustawieniu trzy pięć dwa, a więc zagęszczają środek pola. Wszystkie oczy skierowane na murawę. Zaczyna się mecz trzeciej kolejki fazy grupowej Pucharu Mistrzów.
Sytuacja w grupie zaczyna się już krystalizować, choć jeszcze daleko do ostatecznych rozstrzygnięć.
Rakitic. Minson. Rosen. Udane podanie. Uderza! Nie ma kłopotu ze złapaniem tej piłki Courtois. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Rosen. Minson! I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Uderzenie w stronę bramki. Gdyby dokładniej uderzył. Matic. Złe podanie i strata w środku pola. Rodriguez. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Będzie szansa na bramkę. Dybala! Nie ma, nie wpuścił piłki do siatki.
To było naprawdę groźne uderzenie głową. Gdyby nie bramkarz, mielibyśmy gola.
Davis. Eriksen! Aj, niewiele brakowało. Morata. Zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Kiedy
No możemy powiedzieć, że koguty podarowały rzut wolny przeciwnikowi. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Tottenham atakuje. Doskonale. Przerwanie akcji przez wybicie. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Eriksen! Gol! To była piękna akcja Tottenhamu. Spodziewałem się wyrównanego spotkania i niewielu sytuacji strzeleckich. Tymczasem naprawdę dokręcili rywalom śrubę.
Rzeczywiście wypracowali sobie masę okazji, co powinno być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Play has stopped for a substitution.
Gra wznowiona przez przeciwników Tottenhamu.
Going on the field is
Będą teraz pewnie szukali bramki wyrównującej. Lichtsteiner. Blisko już do bramki. Lamela. Eriksen. Minson. Rakitic! No niecelny strzał. Widać, że jest załamany. Zaza.
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Kapitalna wrzutka! Piłka w rękach bramkarza. Eriksen. Dembele. I piłka wybita do przodu. Pierwsze...
Substitution on the field.
Zmiana w Tottenhamie.
Going on now is number nine.
Gra rozpoczęta, przed nami druga połowa meczu. Przypomnijmy, trzeciej kolejki fazy grupowej Pucharu Mistrzów.
Teraz już wszyscy znają przeciwników i próbują ustalić swoje miejsce w tej grupie.
Morata. Marchisio. Dobra okazja. No powinien wyrównać.
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Davies. Eriksen. Czeka teraz na partnerów. Seria pięknych podań. Wybijają teraz do przodu. Rakitic. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Asamoah. Rodriguez. I piłkę teraz przejmują Koguty. Martinez. Bonucci. Morata. Zaza. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Marchisio. Rodriguez. Uderza! Co za obrona Lorisa! I za chwilę Juventus z rzutu rożnego.
Substitution going on the field is number fifteen.
Przez chwilę niebezpiecznie po tym rzucie rożnym, ale spokojnie interweniuje bramkarz. Dier. Znalazł się na czystej pozycji. Jest gol dla Tottenhamu! Dzięki współczesnej technologii mamy możliwość obejrzenia bramki w powtórce, a sędzia ma pewność słusznej decyzji.
Tak, kto wie, czy bez tej całej technologii ta bramka w ogóle zostałaby uznana.
Przepiękne uderzenie, po którym piłka odbija się od poprzeczki i wpada do siatki.
Miał trochę szczęścia, bałem się przez chwilę, że piłka wyjdzie w pole, ale zdecydowanie zasłużył na tę bramkę.
No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. Matic. Dobrze i przejął. Vela. Martinez! O la la, jaka bramka! O, wyraźnie widzimy, jak gracze Tottenhamu nie spoczęli na laurach i podwyższyli wynik.
Zaatakowali zamiast cofnąć się pod własną bramkę i bronić wyniku. Jak widać, postąpili słusznie.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
On the field, going on is number eight.
Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. Morata. Chiellini. Widzimy tu, jaki będzie kolejny mecz Barclays Premier League. Tottenham zmierzy się na wyjeździe z Hull City.
Angielska Premier League należy do najsilniejszych lig europejskich. Nie mogę się doczekać.
Lichtsteiner! Kapitalna obrona.
Gra dziś fantastycznie. On jest dziś nie do pokonania.
Substitution.
Kolejny raz broni. Przeciwnik bez rady.
Davis. Tottenham przed... Jest szansa! Fantastycznie! Martinez, jest gol!
Naprawdę znakomicie wyszło mu to uderzenie.
No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Znakomicie skierował piłkę tuż pod poprzeczkę. Trochę wyżej nie byłoby bramki.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Matic. Nic nie zapowiadało takiego przebiegu tego spotkania.
Owszem, ale w meczu chodzi o to, żeby chwytać nadarzające się okazje i oni to zrobili.
Davis. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali. Zaza. Asamoah teraz. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Lamela.
The fourth official has indicated at least three minutes of added time. Three minutes.
Będzie strzelał? Nie ma gola. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. Roberto Pereira. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. Imponujący wynik i całkowicie zasłużony. Zupełnie zdominowali rywali.
To była gra do jednej bramki. Nie pozostawili przeciwnikowi najmniejszych złudzeń.
No, dzisiaj chyba przeszedł samego siebie. Naprawdę fantastyczny występ.
Wspaniały.